Maciej Dobrowolski, dzień dobry. Uwaga, będę się rozkręcał. Witam Państwa w samo południe, jeśli słuchacie Radia Jard na żywo. Przypomnę, że naszych programów możecie Państwo także słuchać w powtórkach. Tomasz Michalik jest dzisiaj moim gościem, past prezydent Rotary Klubu Białostockiego Rotary Klubu. Dzień dobry, panie past prezydencie, zaraz wyjaśnimy, o co chodzi.
A, dzień dobry, witam Państwa, dzień dobry.
Kiedy się ostatnio widzieliśmy, a mieliśmy już okazję dwukrotnie spotykać się, po raz pierwszy opowiedzieliśmy, czym w ogóle są rot, kim są rotarianie, czym jest Rotary Klub. Podczas naszego drugiego spotkania z kolei mówiliśmy o takiej wystawie wirtualnej, dosyć nowoczesnej, to taki prawie dwudziesty drugi wiek był. Ale dzisiaj też mamy powód, taki, który zawsze powoduje, że mi wracają we wspomnieniach moje czasy szkolne i licealne, więc dzisiaj sobie troszeczkę powspominamy. Maciuś się odmłodził jakieś trzydzieści lat. Panie Tomaszu, panie past prezydencie Rotary Klubu Białystok, witam ponownie, witam jeszcze raz.
A, witam.
Kiedy żeśmy się spotkali, bo zacząłem mówić, to był pan prezydentem. Już pan nie jest prezydentem, obalili pana.
Tak, i ja jestem z tego bardzo zadowolony. To jest, można powiedzieć, takie serce tego naszego ruchu rotariańskiego. Rotary to po angielsku to jest coś, co się kręci, tak? Co jest, co się kręci, co się zmienia. W związku z czym od początku naszego ruchu jesteśmy najstarszą organizacją charytatywną, to można powiedzieć taką z angielskiego służebną, bo serwis, służba, służba na rzecz lokalnego, jak i też, też globalnego społeczeństwa. I aby uniknąć jakiegoś takiego zastoju czy marazmu, w naszej organizacji te główne funkcje, czyli prezydent klubu, czy też nawet prezydent całego Rotary International, gubernator dystryktu, zmieniają się co roku. I to powoduje, że to wszystko się tak kręci z dużą szybkością, tak? Te projekty, projekty charytatywne, projekty, tak jak wcześniej rozmawialiśmy na temat projektów związanych z kulturą i sztuką, one po prostu nabierają nowych, nowych barw i, i, i to jest, to jest bardzo fajne.
To już wiemy, dlaczego dzisiaj pana przedstawiłem jako past prezydent. Używacie państwo, ponieważ jesteście organizacją angielską czy amerykańską?
Organizacja jest międzynarodowa, także tutaj nie możemy powiedzieć, że jesteśmy organizacją związaną z jakimś krajem, natomiast ona powstała w Chicago i pierwszym takim projektem, zresztą jest ulica Rotary w Chicago, pierwszym takim projektem była budowa szaletu. Koledzy z pierwszego klubu rotariańskiego w Chicago stwierdzili, że problemem jest, można powiedzieć, załatwianie się osób na ulicy z tego powodu, że nie mają, nie mają jakiegoś takiego <laughs> miejsca, powiedzmy, do ubikacji. Pobudowano tę ubikację, ona już w tej chwili nie istnieje.
Ale powiedzmy, w którym to roku było, bo niektórzy mogą się zdziwić, że w Chicago nie mają miejsc do załatwiania się, a to był rok.
To był, to był początek dwudziestego wieku, tam tysiąc dziewięćset piąty, szósty rok, coś takiego, tak.
Od co? Dokładnie tak.
I do tej pory, ja tego nie widziałem, od razu powiem, szukałem, nie zauważyłem, ale są ludzie, którzy twierdzą, że ciągle te, na, na ścianie tego budynku jest taki cień od zarysu tej, tej toalety, tak?
No i ten ruch rotariański wkrótce po rozwoju w Stanach Zjednoczonych, w tych dużych miastach, rozrósł się na cały świat. Do Polski przybył dziewięćdziesiąt dwa lata temu. W Polsce przedwojennej mieliśmy kluby w Łodzi, w Warszawie, w Lwowie, w Pabianicach. W Białymstoku nie było klubu Rotary przed wojną, także my jesteśmy pierwszym klubem Rotary w Białymstoku. No my już mamy historię siedmioletnią, tak.
O, zaraz do tych siedmiu lat wrócimy, bo mi się tutaj pewne dane nie zgadzają, ale będę prosił o wyjaśnienie. A wracając do klubu rotariańskiego, kto jest członkiem takich klubów?
Członkami Rotary są osoby, które chcą, my mówimy, no może nie jest dobre polskie tłumaczenie, służba ponad własne interesy, tak, którzy chcą prowadzić projekty na, no, na rzecz, na rzecz społeczności. I to są wolne, głównie to są osoby niezależne finansowo, wolne zawody, przedsiębiorcy, ale też no, ci, którzy chcą po prostu coś zrobić, tak? Tu nie ma, nie ma, nie ma jakichś ograniczeń, nie ma wytycznych, natomiast jest jedna podstawowa zasada. Nie można się do Rotary zapisać, do Rotary po prostu jest się zaproszonym. Czyli to też jest ważna sprawa, gdyż chcemy utrzymać dobrą atmosferę w klubie. To nie oznacza, że, że my odrzucamy kandydatury, bo jeszcze w historii klubu Rotary Białystok tak się nie zdarzyło, ale chcemy, żeby te osoby, które do nas chcą się dołączyć, żeby po prostu poznały, czym się zajmujemy i jeżeli jest, jest ta wspólna taka synergia, no to serdecznie, serdecznie zapraszamy. My spotykamy się raz na tydzień, co poniedziałek o godzinie dziewiętnastej w klubie, w hotelu Hampton by Hilton przy Szymborskiej dwa.
A to miejsce to jest takie trochę miejsce dla ludzi, którzy już mają w swoim życiu poukładane sprawy, także finansowe, i mogą trochę czasu poświęcić innym. No właśnie, ja chcę się skupić, zanim przejdziemy do tego naszego powodu, o którym jeszcze nie wspomniałem, dzisiejszego spotkania, skupić się na tym, co Państwo ostatnio w Białymstoku robiliście, w czym i komu pomagaliście.
No, tak jak wiele organizacji ostatnie dwa lata po, po inwazji rosyjskiej na, na Ukrainę, bardzo dużo projektów związanych z pomocą Ukrainie, Ukraińcom. Ale my też do tego trochę inaczej podeszliśmy, gdyż ta główna pomoc nasza była skierowana na rzecz właśnie tych Ukraińców, którzy, Ukraińców, obywateli Ukrainy, którzy znaleźli się w Białymstoku i w okolicy. Mieliśmy projekty, prowadziliśmy projekty, zanim, zanim te sprawy zdrowotne zostały uporządkowane.
Projekty pomocy ze szpitalem, tak, D S K. Mieliśmy taką jakby w cudzysłowie linię kredytową, tak, że takie połączenie z D S K, jak D S K mówiło, że tam to powiedzmy dzieciom czy, czy tym matkom dzieci jest potrzebne chociażby typu śpioszki, ubrania i tak dalej, czy nawet lekarstwa, których nie można systemowo zabezpieczyć, to my, my się tym zajmowaliśmy. Obecna nasza prezydent sama osobiście dwa razy w tygodniu jeździła na zakupy, wybierała właśnie czy to ubrania, czy to też takie artykuły higieny dla tych, dla tych dzieci. Ufundowaliśmy też edukację, ufundowaliśmy też laptopy dla, dla dzieci, głównie szkoły, końcówka szkoły podstawowej, dzieci, które miały zdawać egzamin ośmioklasisty. Wtedy też nie było to uporządkowane. Te laptopy umożliwiły zdawanie egzaminów na Ukrainie, tak? Także te dzieci dostawały świadectwo ukraińskie. Wiadomo, że to zdawanie egzaminu w języku polskim, z historii polskiej dla kogoś, kto się tego nie uczył, jest, jest, jest kłopotliwe, tak?
Niemożliwe.
Poza tym też, też projekty związane z, ze zdrowiem psychicznym sierot, sierot, które, które no przeżyły no, chyba największą traumę, tak? Utrata rodziców, czy to, czy to jeżeli, jeżeli ktoś był żołnierzem, tak, czy ewentualnie podczas bombardowania. No, jest to olbrzymia, olbrzymia trauma i też uruchomiliśmy wspólnie z naszymi kolegami z klubu Rotary w Połtawie taki program. On jeszcze trwa do końca września, tak? Edukacji czy rehabilitacji psychicznej dzieci poprzez sztukę i hipoterapię.
Dzisiaj w studiu Radia Jard w samo południe goszczę Tomasza Michalika, który jest past prezydentem, czy już sobie wyjaśniliśmy, skąd ta nazwa, Rotary Klubu w Białymstoku. Panie Tomaszu, to teraz już powiedzmy, dlaczego się dzisiaj widzimy, dlaczego siedzimy przed tym mikrofonem. Mam przed sobą ulotkę, która się nazywa jedenasty Charytatywny Turniej Piłkarski.
Tak jest. Chciałbym serdecznie zaprosić drużyny, drużyny z zakładów pracy, instytucji białostockich do zgłoszenia się do naszego jedenastego już charytatywnego turnieju piłkarskiego Rotary. Puchar, puchar, czyli za zwycięstwo, ufundował wiceprezydent miasta pan Adam Musiuk. Natomiast rozgrywki będą odbywały się na stadionie Bosiru trzydziestego września, a zgłoszenia prosimy poprzez nasz fanpage, można nas łatwo znaleźć na Facebooku, ewentualnie poprzez, jeżeli ktoś zna <laughs> numer telefonu do mnie, to przez numer telefonu, jeśli nie, to na e-mail naszego klubu białystok małpa, bialystok małpa rotary kropka org kropka p l.
Co to za turniej?
Jest to już jedenasta edycja turnieju i podczas tego turnieju pozyskujemy środki. Po prostu każda drużyna, każda drużyna wpłaca wpisowe. W tym roku jest to dwa tysiące dwieście złotych. I to wpisowe po odliczeniu kosztów organizacji, czyli sędziowania, opieki medycznej, w stu procentach jest, jest kierowana na nasz projekt charytatywny. Mamy, mamy drużyny, które co roku w każdej edycji tego turnieju biorą, biorą udział, wracają, także część z tych rozgrywek to jest, można powiedzieć tak, że sam turniej nie jest ważny, ważny jest rezultat meczu <laughs> pomiędzy tymi, tymi dwoma, dwoma, dwoma drużynami. Forma to jest taka orlikowa, czyli pięciu zawodników w polu plus bramkarz.
Jedenasty. A jak to się stało, że Białostocki Rotary Klub liczy siedem lat, a już jest jedenasty charytatywny turniej piłkarski?
No powinien być czternasty, tak, bo organizujemy dwa turnieje w roku. Jeden halowy, drugi, może być jeden wiosenny, drugi jesienny. Ten wiosenny jest halowy, albo już jak jest wiosna, to też na obiektach Bosiru, w zależności od pogody. Natomiast jesienny jest, jest na otwartym, zawsze na otwartym boisku. I dlatego jedenasty, tak? No była przerwa związana z epidemią kowida, natomiast, natomiast tak przyjęliśmy taką nomenklaturę, tak? Od tego roku, od zeszłego roku, przepraszam, od zeszłego roku jest pomysł. Każda wygrywająca drużyna dostaje przywilej umieszczenia gwiazdki na swojej koszulce. Także ubiegłoroczna, ubiegłoroczny zwycięzca tego, tego turnieju, wiem skądinąd, że ma koszulki już zamówione do grania właśnie z gwiazdką tutaj nad, nad logo swojego, swojego zakładu pracy. Także um, zapraszamy, zachęcamy, tak, bo na pewno tak możliwość grania w koszulce z gwiazdką, tak jak mistrzowie świata, tak to też jest, jest chyba zachętą dla, dla zawodników.
A ja się zastanawiam, w jaki sposób taki turniej, charytatywny turniej e, piłkarski jest charytatywny, czyli w jaki sposób on pomaga i komu pomaga.
E, Już od kilku edycji pomagamy w edukacji dzieci z białostockich placówek opiekuńczo-wychowawczych, czyli mówiąc w skrócie domów dziecka, domów dziecka, tak?
Domów dziecka.
I wcześniejsze edycje to było pomoc hospicjum w Białymstoku dwa razy, pomagaliśmy też dla żłobka, zbieraliśmy na narzędzia chirurgiczne dla, dla U S K Natomiast od kilka ostatnich edycji zbieramy na edukację dzieciaków. No wiadomo, to w większości, praktycznie w stu procentach to są sieroty społeczne, które już na wejściu, na wejściu do tych placówek, do tych domów dziecka mają potężne zaległości w edukacji. I to nie jest tak, że po prostu nie mogą nadgonić. One po prostu to, tego nie mają. To, powiedzmy, rodzice, rodzice nie zapewnili ich z różnych, z różnych powodów, ja tu nikogo nie oceniam, tak, ale z różnych powodów nie zapewnili im możliwości, powiedzmy, nawet chodzenia do szkoły w niektórych przypadkach. I poprzez zapewnienie, e, mówiąc krótko, korepetycji tym, tym dzieciom, te dzieci, tak, tak.
Za te pieniądze zebrane na turnieju.
One są przeznaczone na, na organizację, na organizację korepetycji dla tych, dla tych dzieci z takich przedmiotów, jakie one potrzebują. Także to nie jest tak, że to jest jakaś klasa. Każdy, każda, każda taka osoba dostaje jakby indywidualny program. Niektó-, niektóre dzieciaki mają jeden przedmiot, inne mają dwa lub trzy. Tyle, ile jest, tyle, ile jest potrzebne.
No właśnie, dziesięć drużyn powiedział pan. Ile tych meczy będzie w sumie?
No to mecze, no więcej będzie.
pięć, siedem, dziesięć.
To jest granie od rana do, do tak godziny takiej dobrej trzeciej, czwartej po południu.
Od rana trzydziestego września.
Tak, tak, tak.
To gdzie te mecze się odbędą?
To mecze się odbędą na obiektach Bosiru lekkoatletycznych przy ulicy Wołodyjowskiego dwa bodajże. Czyli koło, koło Zwierzyńca.
Mhm. Mhm. Tak, czytam sobie, czytam tą ulotkę, nie ma tu wiele do napisania, ale jest w kolorze zielonym. Czemu kolor zielony? Bo tak ładnie wygląda?
To jest kolor nadziei, tak? A kolor nadziei to jest o tyle ważny, że dajemy tym, tym beneficjentom, tak? Po prostu nadzieję na lepsze życie. Na, na, to, na lepsze życie nie w tym rozumieniu, że dajemy pieniądze, ale dajemy szansę, szansę dla tych. Ja muszę powiedzieć, że już była przerwa covidowa, kiedy no, z przyczyn organizacyjnych po prostu nauka, te korepetycje przez Zooma, no po prostu stwierdziliśmy, że nie będziemy tego robić. Także, ale już pierwsi, można powiedzieć, absolwenci tego, tego programu trafili na studia, tak? I ja muszę powiedzieć, że no to jest to dla mnie, ja się popłakałem, ja się naprawdę popłakałem. Trudno to, w to uwierzyć, ale e, jako, jako nauczyciel po raz pierwszy zgłosiła się osoba, która była beneficjentką tego pierwszej, pierwszej edycji. Dostała się na studia, e, na pierwszy rok studiów i, i, i już chciała też od siebie, od siebie też, też przekazywać tą swoją wiedzę, energię dla, dla swoich młodszych kolegów, kolegów, koleżanek. I też ja się, padło pytanie, padło takie pytanie, padło takie pytanie, dlaczego to, albo co, Co, co ta osoba jakby czuła w momencie, kiedy, kiedy tą jakby nie było pomoc otrzymała. Ona powiedziała, że dla niej najważniejsze było to, że ktoś się o nią troszczy po prostu. Że komuś, komuś innemu, komuś obcemu, tak? Komuś, kogo ona nie zna w ogóle i, i, i nie znała, zależy, zależy na tym, żeby odniosła w życiu sukces, bo my dajemy tylko narzędzie do tego, natomiast to, co ta osoba zrobi z tym narzędziem, to już jest, to już wszystko w stu procentach zależy od tej osoby.
Ilu członków liczy sobie w tej chwili Białostocki Klub Rotary?
No tak, to nie jest liczba szczęśliwa, bo to jest liczba trzynaście, tak? Ale, ale tutaj chcę powiedzieć, że w tym miesiącu będziemy mieli też, przyjmiemy dwóch nowych członków, koleżankę i, i kolegę, także na, na, na koniec, na koniec września będzie to piętnaście osób.
Panie Tomaszu, to mi pozostaje trzymać kciuki, żebyście jak największe pieniądze zebrali, nie tylko na tą akcję, nie tylko przy tej akcji charytatywnej, o której mówimy przy okazji jedenastego <clears throat> charytatywnego turnieju piłkarskiego, ale także po to, żebyście no, naprawdę jak najwięcej radości ludziom dali.
Tak, ja tutaj chciałbym powiedzieć, że też podziękować, jeśli można, bo to, to jest taka trochę, trochę prywata, tak, podziękować. Chciałbym podziękować sponsorom, którzy do, tej, do tego momentu już zadeklarowali swoją pomoc, a więc Hotel Hampton by Hilton zabezpieczy vouchery, tak, czyli będzie można ze swoją drugą połówką spędzić weekend w dowolnym terminie w hotelu Hampton by Hilton. Nie troszcząc się o śniadanie, bo to jest łącznie ze śniadaniem, chciałbym podziękować sklepom Prestige Męski. Też przeznaczą dwa tysiące złotych na dodatkowo do tego, co zbierzemy na, na pomoc, na, to, na ten, na ten nasz cel, cel charytatywny. Chciałbym też podziękować i Radiu Jard za objęcie patronatem, jak również i Izbie Przemysłowo-Handlowej za objęcie honorowym patronatem naszego, naszego turnieju. Chciałbym wszystkich zaprosić do, do kibicowania, oglądania, tak. Turniej, od razu mówię, jest w formule fair play. Zdarzają się jakieś kontuzje, jest opieka medyczna, ale gramy fair play, tak? Także <laughs> nie ma, nie ma jakichś tam, powiedzmy, okrzyków. Są emocje, duże emocje, natomiast staramy się, żeby one jednak nie eskalowały, tak?
Panie Tomaszu, bardzo dziękuję. Tomasz Michalik dzisiaj był Państwa gościem, past prezydent Białostockiego Rotary Klubu, organizacji, najstarszej organizacji na świecie charytatywnej, prawdopodobnie najstarszej, która powstała na początku dwudziestego wieku w Chicago, a która w Białymstoku istnieje od siedmiu lat. Przez ten czas między innymi zorganizowała dziesięć, a w tym roku, już za chwilę, już trzydziestego września finał jedenastego charytatywnego turnieju piłkarskiego. Pięknie panu dziękuję.